Nie pozwolimy, żeby, żeby przejęły te, żeby przejęły te kurwa Polskę, nie?
Jakie?
Donald Tusk i te wszystkie, te Hołownia i, i...
Ale ludzie wybrali, zagłosowali na nich.
Ale wie pan co, zagłosowali na nich młodzi, którzy, którzy nie, nie doznali tego braku, bo wie pan co, bo za... Yy, bo lata dziewięćdziesiąte pokolenia, nie? Chciał wynagrodzić swoim dzieciom, żeby on miał wszystko, co, czego im brakowało. Że chcieli wynagrodzić to, co wszystko im brakowało. A te, a, i dostali wszystko. I oni nie wiedzą, co to jest yy, brak czego, czegokolwiek.
Proszę chwilę. To jest dla młodych! Obudźcie się, ludzie! Zobaczcie, nasi ojcowie i dziadkowie ci przelewali krew za niepodległość, a wy co robicie? Na Hołownię? Tuska? To jest nasz kraj, nasz młody! Ludzie, obudźcie się! Naprawdę słyszycie, obudźcie się! Jak nie my, to kto? Kto? Kto będzie budził? Nasi dziadkowie przelali krew, wszystko pradziadkowie! Ginęli za wolność, a wy co robicie? Zobacz, to jest zdrajca Tusk! Jego do Berlina! Do Berlina! Niech żyje moja Polska! Ludzie, słuchajcie, naprawdę mówię! Zrobię internet! Jak nie my, to kto? Chcecie imigrantów? Będziemy płacić? Co? Lepiej płacić za imigrantów za Polaków? Proszę bardzo, idźcie! Proszę bardzo!
Połączenie Niemca z Ruskiem i nazwano Ryżym Tuskiem.
Ale on jest Polakiem, Donald Tusk.
Ale, ale ma pochodzenie, ma dziadka z Wehrmachtu i jest Niemcem. I to jest połączenie Niemca z Ruskiem. I...
Ale jego dziadek siedział za to, że był Polakiem w obozie.
Ale y, ja wiem z, z tego, z wszystkich informacji, które, które mój mózg, do, y, y, które mój mózg y, przetworzył, że y,
Bardzo, proszę bardzo, jeśli to miejsce to będzie T V N.